Maryja nie tylko użycza nam wszelkiej pomocy, nie tylko czerpie owe łaski we własnym jestestwie nadprzyrodzonym, lecz jako czuła matka dostosowuje jeszcze ten pokarm do potrzeb swoich dzieci. Zastanów się, z jaką troskliwością wybiera dla ciebie te łaski potrzebne. Jak je najprzód sama przyswoiła, przekształciła w swym sercu, aby dostosować do twych zamiłowań i uzdolnień. Spróbuj zgłębić, jeśli możesz, ile trzeba było przewidującej subtelności, aby nie skrępować twej wolnej woli, a jednak nakarmić cię mlekiem łaski. Ile przemyślnej dobroci wykazuje ziemska matka, aby nakarmić chore dziecko, które nie chce przyjąć piersi matczynej. Jak zręczną jest w zwyciężaniu kaprysów swego dziecięcia, aby nie było pozbawione koniecznego pożywienia. Tak też postępuje nasza Matka Niebieska. Wypatruje chwilę stosowną, korzysta ze sposobności, aby wlać do duszy swego kapryśnego lub chorego dziecka kroplę boskiej łaski, przestrogę, wyrzut sumienia lub wzruszenie. A gdy usiłuje ono gdzie indziej znaleźć pokarm dla swych nieporządnych pragnień, wtedy zaprawia Maryja goryczą wszystko, co nie jest Bogiem. Żłobi w jego duszy wielką pustkę, utrzymuje w niej smutek i pragnie większego i czystszego szczęścia, dopóki wreszcie znużone i spragnione nie wróci na łono swej matki.